Cześć! Z tej strony Piotr Solak z firmy Deerhorn. Jeśli szukacie funkcjonalnego biurka w nowoczesnym designie, to doskonale trafiliście. Tym razem przedstawiam Wam biurko z litego drewna i metalu. Czarne biurko premium to jeden z naszych bestsellerów, który wyróżnia się nietuzinkowym wyglądem oraz dużą powierzchnią użytkową. Solidne biurko do biura lub gabinetu to przede wszystkim świetna jakość materiałów, a także ergonomia pracy i funkcjonalność. Biurko z kontenerkiem naszej produkcji wyróżnia się dużym drewnianym blatem, na którym zmieścicie nie tylko laptopa, ale także wiele niezbędnych przedmiotów codziennego użytku. Ponadto pojemny kontenerek zapewnia dodatkową powierzchnię na segregatory lub inne dokumenty. Łatwe i przyjemne otwieranie szuflad jest możliwe dzięki aluminiowym uchwytom i doskonałym prowadnicom z cichym domykiem. Natomiast dla bezpieczeństwa dokumentów w ostatniej szufladzie, a także w szafce na segregatory można zamontować zamek na klucz. Dla zwiększenia komfortu pracy w biurku jest możliwość montażu przepustów okrągłych, prostokątnych lub mediaportów. Praktyczne biurko z drewna świetnie wkomponuje się w każdą nowoczesną przestrzeń zaaranżowaną w stylu loftowym i industrialnym. Nasze biurko ergonomiczne wyposażone zostało także w osłony pod blatem, które zapewniają pełną swobodę i komfort podczas siedzenia przy biurku. Osłony te to także detal, który pięknie uzupełnia całą kompozycję. Biurko z osłoną pod blatem doskonale prezentuje się jako pojedynczy mebel, a także tworzy świetną całość z pozostałymi meblami naszych kolekcji. Przede wszystkim dostosowane do Waszych potrzeb i wygody. Dlatego mebel wysyłamy już zmontowany, dzięki temu oszczędzacie czas i pieniądze. To, co nas wyróżnia, to ekologiczne materiały, wysoka jakość wykonania, szybki czas realizacji zamówienia, a także zastrzeżone wzory przemysłowe. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pamiętajcie zasubskrybować nasz kanał i zaglądajcie na Facebooka, Instagrama, Pinteresta oraz LinkedIna. Do zobaczenia, cześć!